Witamy serdecznie z meczu Mistrzostw Świata Volta w Dubaju. No, proszę Państwa, już mecz o wszystko, mecz o wszystko. Panama z trudnej sytuacji, oni muszą wierzyć w naszą niepowodzenie, w naszą porażkę albo remis. No lepiej to porażkę, bo Rumunia, no wiadomo, że zdobędzie punkt, będzie ciężko. I wygrać z potężną Brazylią, a wiemy dobrze, że jak dobrze grają w Brazylii zawodnicy, gra m.in. Neymar, Militao, gra Vinicius, Rodrigo, no klasa światowa po prostu piłkarzy. Ale w międzyczasie ten mecz, który będzie toczył się tak samo o tej samej porze na stadionie, na 4 km dalej, na stadionie w Dubaju. Mecz Polska-Rumunia. Tam wierzymy serdecznie, że się nam uda, ale ten mecz też jest mało istotny w stosunku do naszego awansu, ale ten mecz na pewno spowodowałby to, że w tej grupie mogłoby być, jakby Panama wygrała, bardzo ciekawie, gdyby Panama oczywiście ten mecz wygrała. A więc zaczynamy zaraz ten mecz. Panama, Brazylia! Składa z drużyn, jak dobrze widzicie, Mejia, Murillo, Mariano, Rodriguez i Godoy. Skład też, to jest skład Panamy, najlepszy zawodnik Mariano i oczywiście Godoy. Dobrzy, wielcy piłkarze Panamy. I teraz skład Canarinho, skład Ronaldinho, na bramce Alisson. W obronie Alisson, w obronie Militao i ta trójka ofensywna, czyli Vinicius, Neymar i Rodrigo. To jest ta trójka bardzo szlachetna, brazylijska trójka podopieczni Ronaldinho. A więc możemy zaraz ten mecz zacząć. Mecz Polaków już tutaj leci. Możemy ten mecz komentować. Mecz Polaków trwa właśnie w tym samym czasie. W tym samym czasie się te mecze rozpoczną. I hymn obu drużyn, hymn obu państw. Być może hymn jednego z tych państw zostanie zaśpiewany po raz ostatni.
Hymny obu drużyn. Hymny obu państw. Hymn Brazylii.
Hymny obu państw zostały zaśpiewane.
Ben Jerry's. Pysznie
I możemy, proszę Państwa, zaczynać ten mecz trzeciej kolejki Mistrzostw Świata. Panamczycy w swoich strojach, jak grając na tych mistrzostwach, czyli w strojach błękitnych. Możemy startować!
And here we go, that people the support back up against the EA Sports. Literally seconds away from
Panamczycy w strojach błękitnych, natomiast Brazylijczycy w swoich też strojach, kanarkowatych strojach żółtych.
the
Oczywiście, skąd się bierze nazwa Canarinhos? Właśnie od kanarków, a kanarki są właśnie żółte. I właśnie dlatego nazwali właśnie Canarinhos, Brazylię Canarinhos, bo są właśnie żółci, to są takie żółte, szybkie. Właśnie Niedźwiedzie teraz Rodriguez Godoy próbował uderzyć tę bramkę, ale byli blisko, byli blisko. Panamczycy teraz Militao, Militao po ziemi. Nie ma bramki.
Come on, the quality.
Murillo do Rodrigueza, czyli 25-letni doświadczony pomocnik Panamy. Miał swoje występy w lidze hiszpańskiej. Rodriguez, Godoy, Mariano Murillo! Ależ teraz szansa dla Panamczyków. A no i teraz będą na pewno naciskać na Brazylię. Oni by chcieli tę sensację wycisnąć, tą sensację zrobić. Szansa dla Brazylii. Szansa dla Panamy, szansa dla Brazylii, jest Vinicius, Vinicius, ale byłaby ładna bramka, gdyby teraz to ustrzelił. Szkoda, ale teraz Panamczycy na pewno będą kontrolować Mariano! No, był tam Godoy, ale nie. No tak jak trzeba. Rodrigo do Viniciusa. Szansa dla Brazylii, szansa Rodrigo, Vinicius! Ale ratuje mnie i ja! Widzę, że mocny strzał. To na minutę przed końcem pierwszej części cały czas 0-0 na tablicy wyników. Na pewno teraz Panamczycy się będą bronili. Neymar tej piłki, ach, odegrał tą piłkę. Murillo. Wycofują Panamczycy. Szansa. Aj! Mariano P. Mariano. Zawodnik Realu Madryt były. Zawodnik Realu Madryt B. Właśnie Mariano Rodriguez. Jest Mariano. Atak pozycyjny Panamy. Jest tutaj zakończona też czwórka zawodników panamskich. Rodriguez. Mariano. Trzeba być skoncentrowanym. Polacy tam już mieli okazję, ale nie wykorzystali w meczu z Rumunią. Cały czas 0-0 w tamtym meczu. Vinicius. Remisem wyników 0-0 Polska Rumunia, więc cały czas nie jest korzystny wynik. Rodrigo. Alisson, 6 sekund do końca zostało pierwszej części. Bawią się tą piłką Brazylijczycy, po ziemi strzał, ale nic z tego nie było. Chcieli się pobawić piłką. I do przerwy na hali w Dubaju 0-0. Jak samo jak i w meczu na stadionie w Dubaju. Polska, Rumunia. Zapraszam za niecałe 3 minuty do Dubaju.
Kurwa, co jest?
Zajebiście.
Gramy to w RMF.
Wracamy na halę Dubaju 0-0. Jak na razie tutaj Panama remisuje. Faul na początku spotkania, sfaulowany został Vinicius. Murillo, Rodriguez, Militao, Godoy, Godoy, szansa dla Godoya, Godoy, Alisson. Ale szansa na bramkę pierwszą Rodrigo, Rodrigo ma tutaj partnerów Vinicius, ale Neymar tutaj nie trafił. Godoy, szansa dla Panamy. Mariano, Godoy, Dominika, gol! 1-0! Panama otwiera ten mecz i Brazylia oszołomiona, Brazylia zaczarowana przez Panamę, Brazylia może nawet odpaść, jeśli nic nie zrobi, bo Polacy wychodzą na prowadzenie z Rumunią, a tymczasem Brazylia jest na trzecim miejscu w grupie. Co tutaj się dzieje? Brazylijczycy mogą odpowiedzieć i mają problem. O, nie mogą, nie mogą, nie mogą. Mam ogromny problem teraz z przedarciem się na bramkę Panamy.
Ależ teraz szansę Panama jeszcze miała. Godoy strzelał, ale nie trafił. Vinicius z obroną Brazylijczycy Canarinhos. Vinicius, szansa, gol! Jest bramka wyrównująca, jest bramka, która daje znowu pierwsze miejsce dla Brazylii. Neymar Junior z czwartym golem na tych mistrzostwach. Piękny gol. Po ładnej akcji. Czwarty gol Neymara na tych mistrzostwach. Ale Brazylijczycy jeszcze są nienasyceni, oni by chcieli wyrównać, ale tymczasem Panama! Ale że była blisko. Polacy w ciężkiej sytuacji, bo Rumunia tam naciska, Rodrigo! Oni jeżeli stracą bramkę, będą znowu na miejscu trzecim. Bo Neymar. Panama cały czas na miejscu ostatnim, ale wystarczy ten gol, który może dać awans Panamczykom.
60 seconds left.
Vinicius do Rodrigo, Militao, Vinicius, szansa Rodrigo, Rodrigo! Ale broni to Mejia, ratuje jeszcze Panamę. Jeszcze mają nadzieję, 51 sekund. Jeszcze jakaś nadzieja dla zespołu Panamy. Szansa Godoy, Rodriguez! Strzelał, Fenuje z Godoy! Szansa dla Brazylii, Vinicius, szansa Vinicius! To Witka! Broni to Mejia, jeszcze 29 sekund zostało. Vinicius Rodriguez będzie rozkminiana gry, ależ Neymar ma szansę! Na dublet w tym meczu Rodrigo! Ale jaj, nie ma bramki dla Brazylii. Może to tak wynik, który nam pomoże. Może który da nam awans na dalszej rundy Mistrzostw Świata. Ale Panama na tego mundialu odpadnie, już nie ma szans. I to Brazylia awansuje dalej i oni mieli problemy swoje, ale te problemy jakby lekko odrobili. 5 punktów, może to im wystarcza. Ale na pewno nie da nam pierwszego miejsca w grupie. Może jedynie nam dać tylko jedynie miejsce drugie i mecz z Niemcami w 1/8 finału, ale tego się dowiemy po końcowym gwizdku meczu Polska-Rumunia, który jeszcze trwa, który jeszcze jest, ma emocje, bo prowadzimy, zobaczymy, co w tym meczu się wydarzy. Polska-Rumunia, tam mamy wynik 1-0, a tutaj 1-1.
Brazylia, Panama. Co to jest za mecz, moi drodzy? Co to był, proszę Państwa, za mecz, którym no mamy sensację. Znowu Brazylia wygrywa meczu, ale awansuje z pierwszego miejsca. Panama zaś się żegna bardzo godnie z turniejem. Godoy! On tutaj jest bardzo godnym zawodnikiem. Gwiazdą Panamy na tym mistrzostwach, mimo że bramek nie strzelał zbyt dużo. To był takim ważną postacią w środku pola właśnie Luis Godoy. Cała Panama bardzo ładnie grała na tych mistrzostwach, żaden mecz nie był słaby. Nawet ten mecz z Rumunią dla Panamczyków nie był słaby. Ale no, jak dobrze wiemy, to jest bardzo, moim zdaniem, taka, no, stąpanie po cienkiej linii, stąpanie po cienkiej linii. Wszystko. Panama, Brazylia <laughs> 1-1. Brazylia wychodzi z pierwszego miejsca z 5 punktami. Chyba wychodzi z pierwszego miejsca. Jeżeli oczywiście Rumunia to by odrobiła, wygrała mecz z Polską, to by nie było pierwszego miejsca, byłoby miejsce drugie dla Brazylii, ale mam nadzieję, że tak się nie stanie. Właśnie powiem, że Polacy też mają szansę, jeśli by strzelili jeszcze jedną bramkę, to by oni byli na pierwszym miejscu. Wszystko w tym grupie jeszcze jest nierozstrzygnięte. Brazylia jest na miejscu pierwszym. Najprawdopodobniej to oni będą z pierwszego miejsca wychodzić. A z mojej strony to wszystko. Za uwagę dziękuję. Karol Burzykowski. Zapraszamy na mecz Polska-Panama, który trwa równolegle.